Stało się. Jarosław Kaczyński założył konto w mediach społecznościowych, by co prawda z pomocą, ale komentować konwencję Koalicji Obywatelskiej, na której przemawiali Donald Tusk i Rafał Trzaskowski. Jarosław Kaczyński podczas tej konwencji napisał na przykład: Już dziś widać, że wszystkie struktury państwa i służby pracują, żeby Tusk miał swojego prezydenta i absolutnie żadnej kontroli. Potrzebna jest pełna mobilizacja, żeby zatrzymać operację Słup Tuska. Proszę was o wielką, niespotykaną dotąd aktywność w sieci. Będę tu z wami. W innym wpisie podsumował to, jak Trzaskowski kocha ludzi, pisząc rękami Radosława Fogla. Kocha ludzi. Zwłaszcza katolików. Wzruszyłem się. Z kolei komentarz do inflacji brzmiał w następujący sposób. Kłamać, kłamać, jeszcze raz kłamać. Inflacja według obliczeń światowych instytucji analitycznych w ponad 80% jest wynikiem wojny Putina. A w całym naszym regionie inflacja była wyższa niż w Polsce. Żałosne zwalanie swoich win na tych, którzy wyciągnęli Polskę z trzeciego świata, zlikwidowali głód wśród dzieci. Przypomnijcie sobie, kto szukał zakopanych pieniędzy. Gdzie jest granica kłamstwa? Całą konwencję podsumował natomiast następującym wpisem. Na wielkim balu wiceprzewodniczącego PO puste gesty, puste słowa. Jedna wielka ściema. Są rzeczy naprawdę ważne. Nawrocki 2025. Debiutanckie wpisy Jarosława Kaczyńskiego nie uszły uwadze niezwykle aktywnego na platformie X Donalda Tuska, który musiał kąśliwie odnieść się do swojego największego wroga. Jarku, na X lepiej zamieścić dziennie jeden wpis z sensem niż kilkanaście bez sensu. Ale nie poddawaj się, napisał premier pod wpisem podsumowującym konwencję swojej partii. Jednak to następnego dnia na profilu Jarosława Kaczyńskiego pojawił się wpis ze zdjęciem, które podbiło serca wielu jego fanów. Prezes PiS pokazał tam bowiem swoją kotkę Fionę, przy okazji życząc wszystkim dobrej niedzieli. Jarosław Kaczyński chyba wziął sobie do serca słowa Donalda Tuska, by iść w jakość wpisów, a nie w ilość. Co ciekawe, w odpowiedziach znalazł się nawet Roman Giertych, który obecnie raczej nie przepada za Jarosławem Kaczyńskim, który również chciał się tam pochwalić swoim pupilem, pieskiem Hagarem. Jednak poniedziałkowy post był już nieco dziwniejszy. Na profilu Jarosława Kaczyńskiego pojawiło się zdjęcie masła w sejfie. Podpis zdjęcia głosił: masło w sejfie byłoby śmieszne, gdyby nie było straszne. Niestety to ponury symbol tego rządu. Drożyzna, wysokie rachunki, ludzie zmuszani do lichwiarskich pożyczek, a rządzą dopiero rok. Wrócił Tusk, a z nim bieda. Czy wróci największa hańba trzeciej RP, czyli głodne dzieci? Hashtag zły rok dla Polski. Ale możecie się zastanawiać, o co chodzi z tym masłem. Już wyjaśniamy.
Masło w sejfie zadebiutowało na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości, gdzie prezes Kaczyński wraz z Mariuszem Błaszczakiem i rzecznikiem partii Rafałem Bochenkiem krytykowali rząd Tuska za wzrastające ceny, czego symbolem miała być kostka masła. Oto wielka prezentacja masła z tego wydarzenia.
Jak wiecie Państwo, w kasie pancernej przechowywane są cenne przedmioty. Zobaczmy, co dziś w kasie pancernej jest przechowywane. Co jest cennym przedmiotem. Proszę Państwa, to jest kostka masła. To jest masło za dychę, proszę Państwa. To jest masło za dychę. To jest symbol drożyzny pod rządami koalicji 13 grudnia, pod rządami Donalda Tuska. Dziękuję.
Jednak w kontekście PiS nie tylko o maśle było głośno w ostatnim czasie w mediach społecznościowych, bowiem kiedy Rafał Trzaskowski przemawiał na konwencji Koalicji Obywatelskiej, jego konkurent Karol Nawrocki nosił pralki na terenach dotkniętych powodzią. Ponadto stara się on promować aktywność fizyczną, jak bieganie czy siłownię. Jarosław Kaczyński został zapytany o to przez dziennikarkę na konferencji prasowej.
Jak pan ocenia te pierwsze tygodnie kampanii Karola Nawrockiego, no, kandydata przez was popieranego i to, że on się dzisiaj głównie, może nie głównie, ale dużo widać jego fizycznego i sportowego zaangażowania. Jak pan to ocenia?
Jarosław Kaczyński raczej lakonicznie wypowiedział się na temat fizycznej części kampanii Karola Nawrockiego, jakby zupełnie mu to nie imponowało.
A jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego, to ja nie wiem, co pani traktuje jako ten element, można powiedzieć, jego fizyczności. Czy to, że niósł lodówkę. No ja nie wiem, ile taka lodówka waży. Pewnie dosyć dużo, ale sądzę, że wielu mężczyzn, nawet całkiem skromnych, czy bardzo skromnych fizycznie, w jego wieku, czyli 41 lat, byłoby w stanie taką lodówkę, bo ona tam pewnie ze 40-50 kilo waży, udźwignąć. Więc to jest pierwsza sprawa.
Prezes PiS więcej czasu poświęcił jednak temu, co Karol Nawrocki mówi.
A druga sprawa, sądzę, że on mówi bardzo wiele rzeczy, które są ważne z punktu widzenia naszej przyszłości jako narodu. I oczywiście ja wiem, że no, pewna część naszej klasy politycznej, bardzo nawet znaczna część naszej klasy politycznej samego słowa naród bardzo nie lubi. No, to samo dotyczy wielkiej części mediów, no ale my mamy tutaj zupełnie inny pogląd i uważamy, że to jest jedyna, czyli największa ze wspólnot, z którymi ludzie są w stanie się utożsamić i w związku z tym podważanie tego jest czymś niezwykle groźnym. A jeżeli chodzi o takie kraje jak Polska, no to to jest na pewno w znacznej mierze to podważanie wynik operacji zewnętrznych, operacji prowadzących do niszczenia, demoralizacji społeczeństwa. Takie operacje w mojej ocenie, to podkreślam, były w Polsce już intensywnie prowadzone od końcowej fazy komunizmu. Różne te przedsięwzięcia wtedy podejmowane miały właśnie z jednej strony na celu depolityzację społeczeństwa, z drugiej strony jego demoralizację i to trwa po dziś dzień. My chcemy się temu przeciwstawiać metodami politycznymi i poprzez perswazję. My chcemy po prostu jak największej ilości Polaków wytłumaczyć, że warto być Polakiem. Mówimy o tym od bardzo wielu lat i mówi o tym także pan prezes Nawrocki. I dobrze, że mówi. A o wielu innych sprawach dzisiaj wspomina, a jeżeli chodzi o coś bardziej rozbudowanego, to przypuszczam, że będzie o tym mówił już w tej oficjalnej fazie kampanii.
Z kolei inny dziennikarz zapytał Jarosława Kaczyńskiego o jego aktywność na platformie X. Chciał w szczególności poznać zdanie prezesa na temat komentarza Donalda Tuska.
Panie prezesie, pan premier Błaszczak wspomniał na początku konferencji o portalu X, to ja chciałem o aktywność pana prezesa zapytać w dawnym Twitterze, czy pan zamierza kontynuować tę aktywność? I jakby pan odpowiedział panu Donaldowi Tuskowi, premier napisał, do pana się zwracając, panie prezesie, że lepiej na X zamieścić jeden wpis dziennie z sensem niż kilkanaście bez sensu. Co by pan odpowiedział Donaldowi Tuskowi?
Jarosław Kaczyński tym razem skwitował to jednym zdaniem.
Natomiast jeżeli chodzi o dyskusję z Tuskiem, to ja nie mam zamiaru jej podejmować, bo cóż, no, jest coś takiego jak wyższość i niższość.
I to wszystko w tym odcinku. Jak oceniacie aktywność Jarosława Kaczyńskiego na platformie X? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.